Krzyż przydrożny i przy nim schron z linii Mołotowa. Jadąc dalej jest wieś Waśki. Prawdopodobnie tutaj jest wejście i spróbujemy tutaj wejść. Tu widzimy, że schron został wysadzony. Nietypowo został wysadzony, bo cały środek został wybebeszony. No to jest rzadkość. Tak, z tej strony jest wejście, ale ja chyba wejdę tym od tyłu, tym wysadzonym miejscem. I tak jak za chwilę wejdę tutaj, to już tutaj na tym prześwicie pomiędzy kukurydzą jest kolejny schron. I tu mają się znajdować trzy schrony. Do tego schronu pójdę za chwilę. I tutaj, jak widzimy, cały schron podniósł się do góry. Został totalnie wysadzony. Jest to nietypowo wyburzony schron, bo przeważnie są wyburzane same strzelnice. Ale tu jest jednak... A, i tu jest studnia, ale została to jest zasypane. No, zniszczenia są ogromne tego schronu. No i tutaj jest to wyjście. No, schron jest w opłakanym stanie. I udajemy się do kolejnego schronu.
Jesteśmy przy drugim schronie i tuż obok widzimy trzeci schron w tych drzewach. Oczywiście zaczniemy od schronu numer 2. Oczywiście już widzimy z tej strony, że schron został także wysadzony w powietrze. I tutaj są te kawałki, prawdopodobnie ze stropu. Tak jak widzimy z tej strony schron wygląda bardzo ładnie. No ale z tyłu to jest tragedia. I spróbujemy wejść do środka tego schronu. A i od razu tutaj widzimy studnię. Tylko ja tu muszę wejść. I tutaj widzimy zasypaną tą studnię. Tak, cały schron został wysadzony w powietrze, całość poszła do góry. Uniosła się. No dawno nie widziałem tak zniszczonych schronów, no może koło Dolistowa Starego. Tam też praktycznie schrony przestały istnieć. A tu widzimy, jak miejscowi rolnicy rzucili jakieś styropiany. Ktoś sobie coś robił przy domu.
No i tak zostało zasypane właśnie wejście takimi budowlanymi elementami. Pogoda nas nie rozpieszcza, ale pójdziemy do ostatniego już trzeciego schronu. I tradycyjnie szukamy wejścia. No, widzimy, że strzelnica została wysadzona w powietrze. No tu widzimy, że ta strzelnica obok została naruszona, ale nie udało się jej nikomu wysadzić. I spróbujemy tutaj teraz wejść. Jestem z drugiej strony, ale chyba... Nie no, spróbuję wejść. Też tutaj ten schron został wysadzony. Tu w ogóle ściany nie ma. No zobaczymy. No niestety nie udało mi się wejść z tamtej strony. Leży padlina sarny, śmierdzi to. To spróbuję wejść z tej pierwszej strony tutaj. Próbowałem wejść z tej strony, niestety zbiera się na deszcz. Pogoda się załamała. Także dziękuję wszystkim za dzisiejszą przygodę.